Hejka moi drodzy, z tej strony HabiLive, w dzisiejszym materiale przedświątecznym, jutro święta, wszystkiego najlepszego, zdrowych i wesołych świąt w gronie rodzinnym, a my w gronie apostolskim, można i rzec. W tym materiale zagramy sobie w przygotowaniach do Umesa, do Pro League, ponieważ pomyślałem, że to będzie dobra seria, że to będzie fajna seria, utytułowana Przygotowania do Pro League albo przygotowania do Umesa. Pytałem na Discordzie, wszystko było pozytywnie, więc zaczynamy taką serię przygotowania do Pro League. Odcinki z apostołami będą częściej, ponieważ to będą przygotowania. No i co, życzę wam miłego oglądania i jeszcze raz życzę wam miłych i wesołych świąt, a także i szczęśliwego nowego roku.
Jak możecie mnie nie bić?
Czuję się osaczony.
Dawaj pod pierwsze tempo, ja flasza, ty nie idę i podchodzimy na longu.
Ja też.
Bo eko będzie.
Tak, już nie.
Czekaj, bo jestem trochę spóźniony. Poleciał jak.
Nie ma. Patrzy B.
Na midzie czysto jest.
B będzie, będzie tunel, będzie tunel, short, coś takiego.
Do B będzie wbity.
Short leży, jeszcze jeden będzie. Co najmniej.
Przybodówka, no.
Jeden.
Jezu, ale on tu...
Jeden short. Cały czas.
A dwóch.
No dwóch, teraz dwóch.
Paka B long.
Dawaj go, Maciu.
Short. Dwóch short. Pamiętam.
Pomóż.
No dwóch short, ja tam znajduję tego short. A ja znajduję.
Dojedź go, dojedź go, po fragi.
A dawaj, dawaj, po fragi. Ej, rampa.
Naprawdę chcę, żebym był ostatni w tabeli chyba.
Nice.
Przecież jesteś pierwszy, screenuj.
Screenuj to.
Maciek, dropniesz?
Ja mogę dać.
Ja mogę, no.
O, dobra. To P-, to P dziewięćdziesiąt dropnę, już nie, znaczy wezmę.
Ale... Okej, okej.
Taki hojny. Ej, Maciek, możesz grać na midzie, czy nie?
Mogę, ale już nie będę otwierał.
To jest...
Drugi tempo nie idę, dajemy na longu.
To jest wielka...
Tempo, a kiedy jest drugie tempo?
No, czyli czekamy trochę i... Dawaj.
O, nice.
Ej, przybudowa leży, A K dwanaście miał.
Super
Zero.
Nie dostał Maciek.
Okej.
Jak ostrożnie gra, kurde.
Ja bym dojechał na twoim miejscu.
Proszę, proszę mnie nie obserwować.
Ajajaj.
Ja zawsze cię obserwuję, jak
Zakręt.
Co na daleko z pompy gra.
Dajcie teraz, jeżeli można, M-ku z gumą.
Spoko.
Jadą, jadą, jadą.
Ej, Pasza, damy nejdy na tunel?
Dobra.
To chodź.
Może teraz nie dojeżdżajmy Newta, to ja pójdę schodu.
Tak, no możemy nie. Nie, te smoki dajemy. Jeden głęboko, drugi tu, jakby pod sajtem, nie? Na longu.
To ja o tak, o, tak mam stać, czy?
Nie, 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 idź na mida.
A, na mita, dobrze.
Rampa jeden.
Gniazdo.
No, rampa i gniazdo.
To co za dziś?
Na buście gdzieś.
No. Chyba tam jest trzech gdzieś.
Podjechałem szybą.
Mm. Przy terro.
Oj, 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 long.
Przejmuję longa. No leży.
Rampa.
K. To za rampę.
Dostał.
Prosto najda.
A on ma tego.
A, a long.
E, tu u mnie, u mnie. Jezu, jestem
A long.
Brawo.
upośledzony. Silver mnie zabił. Czemu Silver takie free fire'y daje?
No to silver.
No bo na smurfie grałem.
Dropniesz, y, Maciek?
E, Te, e, chcesz kałacha czy coś innego?
Obojętnie.
Czy ja wiem, czy Silver?
By, byle strzelało do przodu.
Dobra, no to weź.
Byle strzelało. Chodź jeszcze raz tunel. Bo był trochę w szoku.
Judo, dawaj, poczekamy i nie idę znowu.
Dobra.
Czyli teraz już nie czekamy, dojdziesz i od razu nie da.
Nie.
Czekaj na mnie chwilę.
Na blisko mam jeden. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Nie.
Na longu jakiś nade.
Paka przy tunelu, paka tunel, gdzieś pod B.
Smoke tam. Flash. Dostał coś. On daje free fire'y tam.
Short.
Short.
Niemożliwe.
No dobra.
No mówię, on mi, on mi też tak dał. On się tak dobrze wcelowywuje chyba. Last? Gdzie jeszcze raz?
Tunel,
Granat,
Tunel smoke.
tunel.
granat. Granat tunel. Beside.
To jak? Granat i B-side nagle?
Zero ma.
dwadzieścia pięć. Ma. Plantuję pakę. Tunel poszedł.
Pewien jesteś?
Tracisz czas. Tunel.
Ta jest tunel.
No.
Nie.
Jest.
Elegancko.
Zdążę? Zdążę.
Zdążysz.
Z piksele grasz lub ja zasmokuję tam.
Ja z piksele, ja z piksele.
Dobra, to ja mnie dopatrzę. Z daleko.
Info.
A, ej, ej, dać ci flesza?
B dwóch.
Ej, dać ci flesza na tego banana i wychylisz?
No, dawaj, dawaj.
Czekaj, idzie flash.
Golden.
Oj. No poszedł przede wszystkim.
Jest jeden tu cały czas.
Podjazd short chyba.
Jest.
Long leży.
Dobra, zrotuj, ja zostanę to.
Przejmę tunel.
Kontrolę grali, bo on tam tam.
Happy, przejmę to ci tunel. Nikt nie patrzy
Rampa.
Coś,
mida.
Rampa jeden.
coś pod B jest.
Long.
Rampa leży. Biało.
Long jest jeszcze, nie?
Tak.
Tam no. Obity bardzo.
Tunel leży.
I las la... A nie, to jeszcze dwóch. Gniazdo leży.
Patrz na refraga. Wiedziałem.
Dobra, dojedź.
Nice.
O.
No to jazda. Biała gwiazda. Ty bez...
Habi, dawaj nejdy na rampę. I skoczymy na dół.
Dobra. Dobra. Takie pomysły mi się podobają, szalone.
Nie, to weźmy tam, podjedźmy tego longa, ale najda nie rzucajmy, tylko flesza. Jak nie będzie pikował, to rzućmy najda tam, wiesz, gdzie stoi zawsze.
Jest ten.
Ej, rampa.
A,
Czy nie rampa, tylko przypo.
Tam, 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 tam.
poczekajmy teraz, bo on...
Dawaj, nie idę.
Ja bym pikował. Jeszcze jeden.
Przybo jest. Z, z stopem jest przybo.
Daję najda. Jezu, ale się odbił. Tu.
No.
Patrzy ktoś mi da?
No ja patrzę, wychylam co jakiś czas.
Jest tam.
Nic czysto.
Zero ma. Dawaj go nie.
Short.
Nie pikuj, smoka masz.
Daj fleszy.
Short jest jeden.
Dobra, przejmujesz to?
Long cały czas. Long leży. Jeszcze jeden long, który ma zero. I B jeden.
U mnie, u mnie. Weź wychyl na niego. On na mnie jest. Pasza. Masz go.
Czekał już. Na midzie jest.
Na A czy... O kurde, tu.
No, pod A, pod A, no. Na midzie pod A.
A, amo nie mam.
Ale czekał długo on.
Nice.
Sorry, proszę, ale go miałeś tam, nie?
Kurde, ale teraz mówię.
Czy co?
Luz. Tam w sajdzie siedziałem, myślałem, że on do lewej, przy szorcie.
Aha, aha, sorry, to złe info. Bo właśnie chciałem, żebyś wychylił i go miałeś tam.
Ej, Maciek, pójdziesz na, mi- na, na, na B?
Spoko, mordo, pójdę.
Dzięki. Ja pójdę sobie na mida.
Mordziaty, mordziaty.
No, mordziaty, nie ma sprawy.
Dawaj najdę tam daleko.
Czekaj, a tu na daleko, nie?
Jakieś nejdy pod B.
Piknijmy i na daleko.
Dużo B, bardzo dużo B. Tunel, no.
Dobra, idę B, bo czterech tam jest było.
O, idą.
Jest rampa,
Lecą tunel jak szaleni.
Rampa, rampa.
rampa jest jakaś, no miałem mówić.
Dostał. Leży. Granat chyba, nie?
Idę ci pomóc na B.
Czy tunel wchodzi?
Tak, no dużo, dużo jest bardzo tunel. Ze dwóch co najmniej.
Na sa- przy sajcie.
Cofnęli, cofnęli teraz. Wrócili. No.
Cofnęli, wrócili. Wszystko się.
Co to jest gdzieś?
Dobra, jeden ma mało bardzo. O, C T.
C T.
Co to jest? No co? Jest jeden.
On już przeszedł właśnie z tego.
No, zjebał. Jest C T cały czas.
Paku mamy, tunel.
Weź mi patrz beczki, ja patrzę C T, tak tylko na piksel, żeby wiedzieć, że tam jest. Czy nie, za szyba. Jak będzie, to od razu chowaj.
Co ty patrzysz?
Tak, patrzę, patrzę.
Ej, może w ogóle plecy będzie, słuchaj.
Tu, short. Tutaj akurat. Dobrze, łatwo. Legendę na tym koncie wbijam.
<laughs>
Jak na wszystkich pozostałych.
Tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Przy dużym pingu.
Idealny.
Oj, to jeszcze jak?
Tunel coś znowu.
dwa, jeden.
Jest ten, yy... no za boksami, nie? Nice. Jest granat.
Gdzie last?
A.
Long. Nice'ik. Co to jakieś dziewięć zero szybkie?
Kurde, Hero, ty... On do ciebie plecami, ty do niego plecami na tym midzie.
Opie, biegu daj. Ale gdzie?
No, wychodził ze schodów, na shorta szedł, był celowany, a ty na przybudówkę. I tak plecami do siebie.
Co?
Ważne, że Z.
Standardowo hałas pod tunelem i...
E, nie, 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 teraz zróbmy, lecimy midem i na C T. I z C T wjedziemy na B. Mówię wam, to wyjdzie.
Jeszcze raz powtórzyć?
Co, lecimy na C T?
Tak.
Tak, mida na C T i na B.
No to lecimy.
No ja tam.
Słucham?
Lecimy na C T. I skaczemy tam, skaczemy tam.
O, mam.
Biało mam. Ale skaczemy.
O Jezu.
Nie no, paka zepsuła, nie skoczyła. I tam skoczyć jeszcze raz.
Jeszcze na B mam gościa.
I plantuj. <laughs> Dobrze.
Dobra taktyka.
No mówię ci. Ja iglowałem w Exclusive.
Be Beki.
Call of Duty. A jeszcze jeden.
O nie!
Kosę wsadzamy, kosę, kosę, kosę. Kosę, kosę, kosę.
No nie.
<laughs>
No nie, Newta
Nice.
Ja potrzebuję killów.
zepsuł. <laughs>